Siemka, siemka. Witam Was niesamowicie serdecznie na naszym kanale. Chciałbym pozdrowić wszystkich moich najlepszych na świecie widzów bardzo gorąco. Przygotowywałem się, kiedy miałem czas, do przeglądu staku, jeżeli chodzi o bulion. Jest późna godzina ponownie. Kilka godzin spędziłem, żeby jakoś to wszystko poukładać. Nie ze względu, że mam tego aż tak bardzo dużo, ale ze względu, że mam wielki bałagan. O czym pewnie zapewne doskonale wiecie. Po lewej stronie ekranu widzicie monety Proof. Są to dolary. Mam ich tutaj kilka. Nowy wizerunek. Są trzy monetki. Jest kilka monet różnych roczników z wizerunkiem starym. Jest kolorowanka, papież, emu, dwie monety, miniseria Król Artur. Monety były te pokazywane we wcześniejszych filmach. Nie będę ich wyciągał, gdyż mi się już naprawdę tutaj wszystko pomiesza. Cuda świata, dwie monety, Kolos i ogrody. No i po kolei będę Wam pokazywał. Mamy kilka sztabek. Z początku będę Wam pokazywał monety takie głównie bulion, którego też nie mam aż jakoś specjalnie za wiele. Tu mamy Krugerandy, mamy Brumby, niedźwiedź i byk. Niebiańskie, kurczę, zapomniałem oczywiście nazwy. Mity chińskie bodajże. Niebiański smok, jakoś tak. Mamy kilka kangurów oraz emu. Jeszcze wszystkich monet tak dokładnie nie pokładałem, bo tych tacek kilka tutaj jest i to tak też ciężko od razu tak jakoś z sensem poukładać. Ale mniej więcej jest to tak Akceptowalnie. Mamy monety amerykański orzeł, kilka monet oraz byk. Moje ulubione monety, jeżeli chodzi o takie medale, roundy. Bardzo lubię, jeżeli chodzi o byka. Następnie jest kilka filharmoników, libertadów, kilka półuncjówki. Jeszcze też dochodzę, jak to wszystko poukładać. Z czasem mam nadzieję, że to nabierze większego sensu. No i takie trochę wynalazków i półuncjówek z Lunara. Tutaj mam monety Nautical Uns i monety, które już z reguły zakupiłem w interceptach, więc już ich nie wyciągałem. Mega monetka, która też mi się bardzo podoba, Superman. Świetna moneta. Kanada robi super robotę. I taki miszmasz. Redback Spider Rekin. Mamy polską uncjówkę. Zapewne większość z Was kojarzy głowa kobiety oraz jazda, lekka jazda. Są to oczywiście monety uncjowe. Kolejny taki przegląd wszystkiego. Tutaj mi się udaje powoli kolekcjonować tą serię kanadyjską. Jeżeli to są Predators, tak mi się kojarzy. Ikony legendy muzyki brytyjskiej. Jak zauważyliście, no wchodziłem w tą serię po 4 monety. No i moim zdaniem najładniejsza moneta, najfajniejsza ADH. Już mam tylko jedną. No seria przez trochę jakby przestrzelona. No nie wiem, czy przestrzelona, bo z perspektywy czasu ceny, które płaciłem za te monety, wynoszą kwotę bulionu, może troszeczkę drożej.
Kolejny bulion, Brytania, Dzwon Wolności, dolary. Oczywiście jest kilka liści kanadyjskich. Niestety te tacki są tak, z czasem też będę chciał to po prostu dopasować do tacek, ten bulion, bo jest taki wybrakowany. Jest kilka, trochę bulionu i tam są wciśnięte jakieś inne monety, ale z czasem to się wszystko naprawi. Kolejny miszmasz. Ice Age, The Duke, Powrót do przyszłości. Kolejny taki przegląd wszystkiego. Roundy, koala, wszystkiego po trochu. No i powoli zbliżamy się do monet takich bardziej fajniejszych. Część monet dwuuncjowych. Jest tutaj Kraken, Wilkołak, kilka monet z Bestii Królowej. No i monety, które darzę z szczególną sympatią. Jest tutaj głównie jest trochę Kanady. Są tutaj monety 1,5 uncjowe. Mam takie 4 monety. Moneta na 25-lecie, liścia kanadyjskiego na 30-lecie, liścia kanadyjskiego. Dwie monety uszlachetnione przez szlachetną inwestycję. Prezent od rekina. Oczywiście rekin musiał być. Piękna moneta listka kanadyjskiego. Świetna robota szlachetnych inwestycji. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Tutaj już monety właśnie, które też darzę z szczególną sympatią. No oczywiście Solidarność. Są monety z Gwiezdnych Wojen. No i zaczyna się już takie naprawdę monety, które bardzo, bardzo, bardzo lubię. Zaczniemy od tacki Wolverina. 24 sztuki. Dziewiąta moneta z serii Marvel. Czy będzie coś dalej? Tego nie wie nikt. Następnie mamy Street Fightera i 8, 9 Hulków. Street Fighter. Lepiej, mocniej wszedłem w pierwszą monetę, trochę słabiej już, trochę, no tylko dwie monety z drugiej monety z serii.
Ale zamierzam dokupić jeszcze kolor przynajmniej Chun-Li. No i zaczyna się mój konik Marvel. Tutaj mamy pierwszy zestaw. No, Wolverina widzieliście, jeszcze nie zdążyłem przyłożyć w te kapsle. Czyli mamy Marvela, mamy Black Flag. Dzisiaj udało mi się zamówić kolejną monetę, czwartą z serii Black Flag. Będzie za jakiś czas u mnie. Pierwsze monety serii Bogowie Olimpu, Zeus. Dodatkowe dwie monety Venom i Deadpool z Marvela. Kolejny zestaw Marvel obsadzony ostro Zeusem. Kolejne dwa zestawy Marvela. Jak widzicie, są Spider-Man i Thor jest w antyku. Są te monety przedstawione na jednym z dużo wcześniejszych filmów u mnie. Jak widzimy, monety też się fajnie prezentują, chociaż antyk nie bardzo pasuje do serii Marvel. Fajnie, fajnie może wyglądać Black Flag, Bogowie, to tak, ale aczkolwiek zastanawiam się, czy po prostu nie poświęcić, no nie wziąć kolejnych monet, dać do oksydy, wysłać do szlachetnych, niech mi je zaoksydują i mieć taki pełny zestaw w oksydzie. Tutaj są monety, kolejne monety z Bogów Olimpów i Marvel. Tutaj jedna z lepszych moich ulubionych tacek, seria smoków. Jak widzimy, mamy tutaj no przede wszystkim Fafnir. Świetna seria roundów. Jest tutaj smok chiński, aztecki, nordycki i kilka innych. Świetne, świetne monety. Gorąco polecam. No i chyba najdroższa moja tacka. Mamy tutaj 11 antyków. Po trzy monety z każdej serii. No Hera już jest sztuk tylko dwie. Ateny też mam zamówione dwie sztuki.
Im dalej w las, także trzeba tych monet mniej kupować. Nie szarpać się zbytnio. Oprócz tego mam monety nierozpakowane jeszcze, dlatego one są osobno. Mamy serię Big Five. Jak wiemy, wyszła druga edycja monet, w którą już nie wchodziłem, gdyż to jest taki odgrzewany kotlet, jak to mówi mój znajomy kumpel. Oraz dwie monety też z Afryki. Nie wchodzę zbytnio w monety afrykańskie. Wyjątkiem jest seria właśnie Big Five oraz dinozaury plus Ice Age. Tutaj mam monety, które jeszcze trzymam. Ja już je traktuję bardziej jako bulion. Nie wiążę z tymi monetami zbyt szczególnych planów. Mamy tutaj komplecik bestii. 10 monet, 20 uncji czystego srebra. Kolejna szkatułka, której jeszcze nie zdążyłem jakoś rozparcelować. To jest 17 uncji sztabek smoka. Nie będę tego pokazywał dokładnie, bo nie. No i monety super, hiper, mega premium. Chociaż nie wszystkie. No na pewno AC/DC, ale wyciągnąłem ją z pudełka, żeby pokazać. Mamy monetę, mamy Fafnira uszlachetnionego, już przyłożyłem go do kapsla ósemki. Świetna robota. Pięknie to wygląda. Lubię smoki, a Fafnir w antyku w ósemce wygląda jak widzicie fantastycznie. Piękna, piękna sprawa. Z nowych monet, wszystkie monety generalnie były omawiane, no klocek jest, ale z nowych monet Mamy tutaj kolejną monetę, którą musiałem wyszantażować od Hawranka. Wycinany listek na 30-lecie liścia kanadyjskiego. Czwarta moneta, piąta w sumie. Piąta moneta z wycinanych. Nawet nie wiedziałem, że taka uwa jest. No ale udało się. Mamy dwie małpki. Jestem z nich bardzo zadowolony, gdyż certyfikaty są z bardzo niskimi numerami. Wiem, że niektórzy na to nie zwracają uwagi, ale niektórzy na to uwagę zwracają. Certyfikaty mam z początku pierwszej setki, numer 103 i 108 na 5000 monet. Jest to fajna sprawa. Mam też jeszcze kilka monet większych, które Wam za moment pokażę. Mamy pandę, dwie uncje. Fafnira oczywiście widzieliście. Mamy monetę z Jamajki. Jest tutaj około 4 uncji. Jamajka, tak, ponad 4 uncji. Jamajka jest w próbie 925. No, postanowiłem ją pokazać tak dodatkowo, czy razem z bulionem, gdyż jest to moneta duża. Mamy monetę też z Haiti. Nie wiem, czy nie pomylę, czy nie wiem, czy właśnie Jamajka jest, jedna moneta była poniżej 4 uncji i była w próbie 3 dziewiątkowym, a druga była ponad 4 uncje i była w próbie 925 w Sterling. Nie pamiętam już które niestety, ale pokażę Wam je, gdyż są to monety naprawdę, naprawdę ciekawe, duże, fajne, kawał dobrego srebra. Ta moneta niestety była dotykana. Ja ją jeszcze z czasem też umyję. Mamy tutaj jeszcze kolorowego smoka, 2 uncje. Nie jest to żadna kolorowanka, jest to oryginalna mennicza zmiana. Bicie oryginalne. Mamy dwuuncjowe myszy i bawoła. Mamy też pięciouncjowe myszki. Tą monetę kupiłem, kupę, no nie kupę, ale to była moja pierwsza taka większa moneta. Okazyjnie kupiłem na eBay. No i 5 uncji kalendarz aztecki.
Mam jeszcze taką kamburkę, to Wam akurat pokażę. Prywatna mennica, 97 rok. Przejdźmy teraz do metali bardziej szlachetnych. Mam tylko jedną monetę z platyny. Jest to moneta bardziej kolekcjonerska niż bulion. 1/10 uncji. Fajne pudełeczko w takim gustownym drewienku z opisem monety. Aha, tu jeszcze mam takie pchełki. Też je kupowałem, stare zakupy. 1/10, 1/4 uncji. Popakowałem część w kapsle, gdyż takowe posiadałem. Tutaj jeszcze mam fajne, fajne monetki, też stary zakup. Pomógł mi Marek. Mam taki zestaw zwyczajny i mam też drugi zestaw w kolorze złotym. Była promocja akurat w Belgii. Marek kupił mi takie dwa komplety i są ze mną do teraz. No i przejdźmy do złotka. Też troszeczkę mam tych monet. Bardzo mało, jeżeli chodzi wagowo, chociaż sztuk tam kilka jest. Ale są to pchełki, wszystko są pchełki. Nie wiem, czy by tutaj było z tego wszystkiego dwie uncje, by się może uzbierały. I to też tak raczej nie wiem, czy to by było czyste złoto. To są monety po chyba nawet po pół grama, gdyż za te dwa zestawy plus dwie monety zapłaciłem 160 funtów na rynku, na którym tych monet sporo kupowałem od starego zaprzyjaźnionego sprzedawcy. I tutaj mamy kolejne pudełeczko. Są tutaj suweren pełny, połówki, ćwiartki oraz Pchełki. Generalnie pchełki. Tutaj to jest ta moneta, którą ostatnio znalazłem, nawet zapomniałem o niej. To jest pół suwerena. Pół suwerena, świeże bicie. Także tak to wygląda mniej więcej u mnie. Aha, jeszcze mamy oczywiście rycerzy maltańskich. Nie wyciągałem z pudełka, gdyż wszystko lubię mieć w pudełkach. No i oczywiście Fafnir. Po listku jest to moja flagowa moneta. Mamy kurna 21 minut i nie wiem, czy ja to wrzucę, czy to dam radę oprawić. Dobra, łapki w górę, trzymajcie się i cześć!